Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla ryb na czerwiec. Proszę pamiętaj, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Główna energia dominująca w miesiącu czerwcu dla ryb. Słońce. Jaka energia będzie Cię wspierać? Przynosić dobre okazje, bezpieczeństwo, siłę, spełnienie. Wieża. A jaka energia może blokować Cię? Trzy kielichy. I jaka jest rada od Tarota? Co będzie tutaj najlepsze dla Ciebie, najkorzystniejsze, jaki kierunek obrać? Cztery miecze. Główna energia to raczej jest energia radości, szczęścia, rozwoju, wzrostu, klarowności, no sukcesu. Czyli nie, nie, co będzie się w ogóle działo w tym miesiącu dla Ciebie, to jednak wszystko sprowadzi się do sukcesu, do poczucia szczęścia, poczucia spełnienia, poczucia bycia szczęśliwym. Więc nie przejmuj się, bo i tak ta, cokolwiek będzie się dziać, i tak ta energia będzie w Twoim życiu w czerwcu przeważać i wszystko jednak będzie się rozwiązywać w sposób korzystny dla Ciebie. Wszechświat Cię będzie wspierał, będziesz podejmował bardzo dobre decyzje, no wszystko uda Ci się świetnie przeprowadzić. No, jest po prostu super karta w tarocie, która zwiastuje powodzenie i takie spełnienie i poczucie szczęścia, poczucie radości, takiej, takiej bardzo wysokiej radości. Energia, która będzie Cię wspierać. Energia wieży, czyli może być, że e, coś, co nie jest budowane na dobrych fundamentach, to trzeba może to jakby rozwalić, nie kontynuować, dać temu e, się zakończyć. E, czyli energia zmian, ale takich nawet na, nieco drastycznych zmian, które są trudne, to ta energia będzie Cię wspierać. Więc te zmiany, takie drastyczne zmiany, one w końcu przyniosą oczyszczenie dla Ciebie i uwolnienie pozytywnej energii. E, więc jeżeli coś Cię w życiu zaskoczy, ale tak jakby w sposób nieprzyjemny, tak Ci się to będzie wydawać, daj temu y, wyraz, to znaczy pozwól temu, niech się zadzieje, bo te właśnie, bo to jest taka zmiana, którą przynosi karta wieży, ale ta zmiana będzie koniec końcem dla Ciebie bardzo, bardzo korzystna. Także nie przejmuj się, jeżeli nawet przyjdą pewne zmiany w czerwcu, które, których bardzo się będziesz bał, który, i będziesz przewidywał wszystko, co najgorsze, to nie. Wręcz przeciwnie, te wszystkie trudne zmiany będą bardzo, bardzo korzystne dla Ciebie. Przyniosą po prostu nową, pozytywną energię i nie na darmo masz tutaj słońce, kartę słońca jako dominującą energię w czerwcu. Więc wszystkie zmiany, coś, co się tak nagle zadzieje i tak Cię zaskoczy, nie bój się tego, bo to będzie wszystko z korzyścią dla Ciebie. Tak się później okaże, kiedy już kurz y, opadnie i chaos się uspokoi. Mm. Energia, która Cię blokować będzie, trzy kielichy. E, tutaj jest może karta takiego świętowania, może za wcześnie chcesz coś świętować, bo może wcześniej trzeba będzie wykonać jednak solidną robotę, zanim po prostu w pełni będziesz mógł sukces swój świętować. Więc nie wpadaj jakby w nadmierną euforię albo w nadmierną zabawowość, albo no, w takie nadmierne kreowanie radości. Czyli raczej sprawy mimo wszystko przyjmuj na spo-, spokojnie, bardziej tak z rozwagą i no, karty tutaj nie zalecają jakiegoś tutaj podejścia zabawowego, e, takiego nadmiernego entuzjazmu, nadmiernej radości. No nie wiem dlaczego, ale dołożę kartę. Dlaczego? Bo to jest bardzo korzystna karta, a to jednak cię będzie, nie będzie cię wspierać ta karta. Dlaczego trzy kielichy cię nie wspierają? Dlaczego? Bo może będziesz tracił, może to jest jakby strata czasu, e, poświęcenie swojej cennej energii e, po prostu na pewne może błahe projekty. Coś takiego, na takie błahe, e, niby jest to radość, to, to jest piękna rzecz w życiu człowieka, kiedy może się cieszyć, kiedy może być radosny, szczęśliwy, ale tutaj może jest to energia trochę taka puszczona jakby gwizdek, nie, tak się chyba mówi, a ty masz się skupiać na wyższych celach, na tych swoich perspektywach. Ty masz patrzeć szerzej, dalej, ty masz widzieć troszkę, popatrzeć w przyszłość i jaki ty masz cel i co ty chcesz osiągnąć. Czyli skup się na rzeczywistym pójściu um, No, w działanie, w konkretne działanie. Jeszcze nie czas jest na świętowanie. Jeszcze tu trzeba wykonać pracę, bo owszem, wszystko świetnie Ci idzie, ale to jest dopiero trójka buław i to jest dopiero początek sukcesu. Więc karty mówią i poczekaj jeszcze, wstrzymaj się z tym świętowaniem, z tym sukcesem. Teraz trzeba wykonać pracę. Jeszcze tutaj się zmobilizować, jeszcze trzeba coś zrobić, bo to jest dopiero początek projektu. Jak już ten projekt rzeczywiście ukończysz, to będziesz mógł w pełni go świętować i cieszyć się no po prostu do granic. E, więc skup się na działaniach, bo tu są jeszcze, jest jeszcze, są następne kroki, które są bardzo ważne do tego ostatecznego sukcesu. Sukces na pewno będzie, ale to jest jeszcze dopiero początek tego projektu. Raczej nie świętujemy, nie urządzamy imprez na początku projektu. My po prostu mamy wykonać zadanie do końca. Wtedy możemy sobie pogratulować i poświętować z innymi, z przyjaciółmi, z ludźmi, którzy nas wspierają. Ale może też nie licz zbytnio na wsparcie innych. Prawdopodobnie tu sam będziesz musiał wykonać pewną pracę. Bo może przyjaciele będą wtedy z tobą, kiedy będzie coś świętować, ale kiedy trzeba wykonać robotę, to tą robotę masz wykonać sam. Ona do ciebie należy po prostu. Więc skup się po prostu na zadaniu. To cię będzie wspierać. I jaka jest rada od Tarota? Raczej wycofaj się z jakiegoś zgiełku chaosu, poddaj to swoje życie refleksji, zastanowieniu się. W Twoich decyzjach, w Twoich działaniach powinno być więcej spokoju, więcej refleksji i nawet na pewne odpowiedzi, pewne, na pewne pytanie znajdziesz odpowiedzi poprzez spokój, refleksję, skupienie się, odsunięcie się od chaosu, zgiełku dnia codziennego. E, może być też, że zalecany Ci jest tutaj odpoczynek, po prostu coś w rodzaju wakacji, urlopu, aby starczyło Ci sił, bo ten miesiąc będzie bardzo intensywny. Skoro tutaj będzie się dużo działo i będzie dużo sukcesu, to również znaczy, że, że ten miesiąc będzie bardzo intensywny, bo sukces nie przychodzi bez pracy, bez włożonej energii, więc momentami będziesz wyczerpany i jakby trzeba no, pojechać na jakiś weekend, odpocząć, aby doładować baterię. Czyli pamiętać o doładowaniu swojej energii, e, doładowaniu swoich baterii, bo to jesteś ty, to po prostu żywa istota, która potrzebuje również odpoczynku. Czyli tutaj może nie na refleksji bardziej się skupić, ale na odpoczynku i odnowieniu sił. Czyli okresowo w czerwcu odpoczywaj tak solidnie, to znaczy daj sobie na to czas i e, w celu zregenerowania Twoich sił emocjonalnych, mentalnych i fizycznych. I to jest bardzo, bardzo <clears throat> ważne, ten odpoczynek, ten relaks. To jest rada od Tarota dla Ciebie na czerwiec. I taki jest przekaz dla ryb. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.